Misiek ogarnął mi współpracę ambasadorską.
Ogarnąłem. Pamiętajcie, że to dzięki mnie.
Tak, będziemy wszyscy o tym pamiętać, Misiek. Misiek jeszcze nie wie, że mam dla niego informację, która zmieni jego życie. Nie, Misio, patrz w kamerę. Misiek, quiza zrobimy. Quiza pielęgnacyjnego. Nie, Misiek tylko nie pokazuje.
Quiz.
Co, żeś kliknął coś?
Nie, czekaj, czekaj. Nie sprawia mi skóra większych problemów.
No dobra, to...
Trochę czasem sucha.
Krótko.
No to czuję, że to za mało krem sam z tym.
No dobra.
No to tak więcej chciałbym. Czasem zmęczona jest taka, nie?
A czym ty jesteś zmęczony?
Ciężką, ciężką żoną.
Co? <laughs> Jaką ciężką żoną?
Sprzątanie. <laughs> Nie, sprzątanie.
Co ty powiedziałeś?
Myślę, że klimatyzacja w pracy na pewno. Stres pewnie.
Na jakie hormony? Co ty bierzesz?
Hormony pewnie nie, ale bardziej.
No.
No, chyba to bym. Ja bym chciał takie jakby rozjaśnienie skóry. Mamy kodzik rabatowy. Całkiem spory ten kodzik. Krem nawilżający. Mgiełkę też mam.
To ja ci chyba zużyłam.
Weź. SPF też mam. Serum też mam te. Ale tu są jeszcze dwa, trzy! O, tu są kilka produktów, których nie mam.
Dzisiaj wiesz, co ci powiem?
Serum AI?
Że nie musisz tego kupować.
Co ty mówisz?
Bo wszystko mam.
Czemu?
Wszystko.
Skąd?
Mam wszystko z Routines.
Skąd masz?
Dostałam od nich. Pokazać ci?
Co ty mówisz? Pokaż mi. Gdzie mój SPF? Misiek, skąd masz tyle rzeczy?
Dostałam od nich. I to jest wszystko to?
Co ty gadasz? To jest wszystko, wszystko, wszystko?
Wszystko, wszystko.
Mgiełkę znam i używam. I ty mi podkradasz cały czas tą mgiełkę.
Żel myjący to ja ci też zużyłam. Używałeś go?
Tak.
Tego toniku z witaminą C nie znałeś.
Nie znałem tego.
Weźcie, on mnie cały czas męczył, mówił mi, żebym mu kupił jakiś tonik z witaminą C.
Pokaż, no ale...
Ja stworzyłam potwora. Będziesz używał?
O.
On jest taki lekki.
Tak, bo to jest tonik.
Ok.
Tak lubię.
Serum AI.
W ogóle patrz, jaki ma kolor. Widzisz?
No.
Taki futurystyczny, nie? Jak taki eliksir młodości trochę.
Serum AI zabrało pracę dla twojego ulubionego serum z biofermentami.
Tak, <laughs> tak.
Napiszcie nam w komentarzu, jakie kosmetyki Wam wyszły.